Witam serdecznie, Trygon Powietrza na moim kanale, Bliźnięta, Wagi oraz Wodniki. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od dwunastego do osiemnastego września. Sprawdzimy energię na ten tydzień, czyli pracę, finanse, uczucia, zdrówko. Przypominam, kochani, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania miłosne, partnerskie, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie proszę do działu karty społeczność na moim kanale, tam jest pełna oferta wraz ze zdjęciami i opisami. Każdy kamień ma swoje właściwości, dlatego warto dobrać odpowiedni dla siebie, wówczas działa on jak osobisty amulet. Także kochani, serdecznie zapraszam, a tymczasem sprawdźmy czytanie tygodniowe Trygon Powietrza. Zaczynamy od zodiakalnych bliźniąt. Moje drogie bliźnięta, co dla Was w nadchodzącym tygodniu? Dobrze, jeżeli chodzi o sytuację, która będzie miała miejsce, główna energia to jest rycerz Pentakli, czyli kochani, tutaj przede wszystkim mamy taką kartę, w której widzimy, że pieniądze są na pierwszym miejscu, sprawy zawodowe, sprawy finansowe. No i Wy oczekujecie na efekty swojej pracy, tak? Jeżeli wcześniej zaczęliście pracę nad jakimś projektem, jeżeli coś tutaj doprowadzacie do finiszu, no to w tym tygodniu będziecie przyglądać się po prostu, czy ma to rację bytu, czy faktycznie ten projekt będzie opłacalny. Bo tak jak widzicie na tej karcie, tak? Mężczyzna widzi, że tutaj kiełkuje drzewko, ale nie widzi pod spodem wśród tych korzeni, że już denary się pojawiają, tak? Więc wy jeszcze nie widzicie tego, że to w przyszłości będzie faktycznie mm, czymś bardzo mocno rozwojowym. Czy ta praca, czy projekt, czy po prostu no, bycie w tej firmie, tak? I pracowanie dla, dla danego zespołu, dla danego e, miejsca. I tu jest rozwój. Jest rozwój. Wy jeszcze tego nie widzicie, być może zaczęliście niedawno pracę, <clears throat> albo też pracę nad jakimś projektem, tak? Czy też w nowej firmie, ale tutaj widzę w przyszłości perspektywy i fajne możliwości rozwoju. Co Was w tym tygodniu miłego spotka, arcykapłanka? Będziecie mieć bardzo wyczuloną intuicję. Będziecie mogli łatwo wyłapać wszystko, co jest dobre, co jest złe i wcześniej móc się zabezpieczyć na, na, na przyszłość, tak? Przed czymś.
Także intuicja będzie Wam dobrze podpowiadała. Możecie mieć do czynienia z rybą, rakiem, ewentualnie skorpionem, osobą, która jest bardzo przenikliwa, bardzo też pomocna i w tym tygodniu będzie dla Was sprzymierzeńcem. Co Was może zasmucić? Siódemka mieczy. No tutaj takie odpychanie czynników zewnętrznych. Wy na przykład możecie mieć konfliktowe sytuacje z kimś, ale pomimo wszystkiego staracie się zachować spokój wewnętrzny, tak? Nie dopuszczacie do siebie tych czynników zewnętrznych, ludzi, którzy gdzieś próbują Wam tam bruździć, czy po prostu stworzyć niezdrową atmosferę wokół. Także myślę, że tutaj no, generalnie będzie chodziło o to, żeby zachować jednak ten spokój, tak? To jest karta, która mówi o tym, co może Was niemiłego spotkać, czyli gdzieś tam, kochani, nie do końca będzie Wam się udawało zachować jednak te pozory i ten spokój, bo widzę, że tu jest jakieś oszustwo z zewnątrz. Ktoś kombinuje za Waszymi plecami i będziecie musieli na to zwrócić uwagę. Do przeszłości odchodzi słońce, czyli rozpoczęcie jakiegoś nowego projektu, być może jakiejś relacji. Natomiast jeśli chodzi o uczucia, czwórka pentakli to jest jakieś kurczowe trzymanie się kogoś bądź czegoś. To jest też karta, która pokazuje, że ktoś może po prostu być z wami dla pieniędzy albo wy z kimś. Karta też pokazuje, że pomimo na przykład trudności, które się pojawiają, to my się razem trzymamy, bo jednak no, łączą nas jakieś finanse, być może kredyty, tak, nieruchomości. No i to jest taka sytuacja, w której my po prostu gdzieś tam staramy się zachować nawet pozory, tak, żeby tylko było dobrze, żeby czegoś nie stracić. Zdrowotnie ósemka kielichów to są choroby nadnercza, to jest depresja, to jest zanikanie sił życiowych, ale też wychodzenie z opresji, z problemów, także tu jeżeli, kochani, macie jakieś problemy, to faktycznie trzeba będzie po prostu czy wybrać się do lekarza, czy porobić badania, tak? Po prostu zwróćcie uwagę na swoje zdrowie. Najważniejsze, żebyście się suplementowali witaminami, zwłaszcza teraz w okresie jesiennym, jak już się robi zimno i pada deszcz, żeby po prostu zadbać o to swoje zdrowie. Życzę Wam udanego tygodnia, kochani. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zodiakalne wagi. Zodiakalne wagi, co dla Was? No Wy jesteście na pewno w swojej energii, natomiast czegoś się tutaj, kochani, obawiacie i niepotrzebnie, bo macie w sobie dużo siły, macie w sobie dużo motywacji, ale Wy stoicie przed jakimś wyzwaniem, czegoś się boicie, czegoś nie dostrzegacie. Coś powoduje u Was wielkie oczy. No a wielkie oczy to ma strach, kochani, także tutaj nie warto się po prostu gdzieś tam bać. Przychodzi sprawiedliwość, czyli po prostu coś karmicznego, coś, coś przeznaczeniowego.
I to może być nowy związek, bo mamy pazia pentakli, nowy związek, nowa relacja, ale to jest odgórnie pisane, czyli przeznaczeniowe, tak? Ja niejednokrotnie na kanale powtarzałam, że właśnie październik, listopad to są takie miesiące przełomowe, w których przychodzą właśnie ludzie, zdarzenia, wszystko właśnie przeznaczeniowe. No i tu mamy tą wagę, kartę sprawiedliwości, to jest też wasz znak, ale tak jak powiedziałam, teraz zaczną się dziać rzeczy, które gdzieś tam były odgórnie pisane. Czyli jeżeli, kochani, na coś sobie zapracowaliście, tutaj byliście cierpliwi, to dostaniecie właśnie nagrodę od losu, tak? Jeżeli byliście w związkach toksycznych, może pojawić się osoba zupełnie inna od poprzednich, która faktycznie wzniesie Was na wyżyny, która sprawi, że zaczniecie żyć na nowo, dostaniecie skrzydeł i takiej chęci do życia, do działania. Tutaj też mogą być ważne dzieci. Jeżeli je macie, to faktycznie gdzieś tam sprawy związane z dziećmi będą na pierwszym planie. Osoby samotne mogą kogoś poznać do relacji i to może być ktoś taki bardzo stabilny. To się zacznie początkowo od przyjaźni, natomiast tutaj już mamy Królową Kielichów. Może się to rozwinąć w piękną miłość, piękne uczucie, dużo empatii, dużo zrozumienia. Co Was może zasmucić? Szóstka pentakli, brak równowagi w dawaniu i braniu. Możecie martwić się finansami, możecie martwić się też tym, że nie ma tu porozumienia z kimś, kto jest dla Was ważny, może z kimś jesteście w konflikcie, może ta osoba nie wywiązuje się ze swoich obietnic czy też zobowiązań. To może być też brak finansów albo ktoś nie chce Wam oddać pieniędzy pożyczonych, tak? Do przeszłości odchodzi siła, zodiakalny lew, ale też to jest taka karta, która mówi o tym, że w przeszłości mieliście więcej siły i takiej odwagi do działania i determinacji, a teraz czegoś się obawiacie. Może ktoś zawiódł wasze zaufanie, może ktoś nadszarpnął je po prostu, no i wy się czegoś obawiacie. W pracy sąd Boży, tu jest jakieś takie rozliczenie spraw. Niektórzy z Was będą zamykać jakiś stary etap, być może zmieniacie pracę, być może jesteście po jakiejś rozmowie, która ma po prostu sprawić, że będziecie więcej zarabiać, może ktoś Was bardziej doceni w tym tygodniu. Możecie liczyć na awans, podwyżkę jak najbardziej, jeśli o to poprosicie, bo karty pokazują, że nikt nie ma rentgena w oczach, w głowie i na przykład nie wie, co Wam siedzi w tej głowie, tak? Jeżeli Wy chcielibyście tego awansu, to wystarczy porozmawiać. No, nie zawsze jest to wykonalne, ale zawsze warto porozmawiać, tak? No i jeśli chodzi, kochani, o zdrówko, no to tutaj mamy choroby dziedziczne, alergie, problemy z żołądkiem czy dwunastnicą, także na to warto byłoby w tym tygodniu zwrócić uwagę, bliżej się przyjrzeć swojemu zdrowiu. Moje drogie wagi, życzę Wam udanego tygodnia. Zapraszam oczywiście do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wodniki. Wodniki, co dla Was w tym tygodniu?
Coś te znaki powietrza z siódemką mieczy mają w tym tygodniu. Ale u Was to jest dobre, bo to jest na pozycji, co Was miłego spotka. Użyjecie jakiegoś sprytu, coś Wam się uda wygrać, coś Wam się uda gdzieś tam po prostu osiągnąć, tak? Jakiś swój cel. Macie dużo siły, odwagi. Pokazuje mi się też lew przy Was. Może to być Wasz sprzymierzeniec, wspólnik, może partner, partnerka, tak? Osoba, która Was wspiera, która Was motywuje. No i tak, w pracy są jakieś kursy, szkolenia, być może rozpoczynacie nową pracę, rozpoczynacie naukę w tym tygodniu. No i tutaj będą jakieś właśnie szkolenia, douczanie się, poznawanie nowych ludzi, poznawanie swoich obowiązków, tak? Więc będziecie nad tym spędzać więcej czasu. Do przyszłości odchodzi w As Pentakli, czyli rozpoczęcie nowej drogi. Niektórzy z Was mogli rozpocząć właśnie nową pracę, no i teraz są te szkolenia, teraz się douczacie. Dla niektórych też widzę wyjazdy służbowe, wyjazdy właśnie, żeby tutaj wziąć udział w tych szkoleniach. Natomiast As Pentakli pokazuje nową drogę, tak? Wy dostajecie ten denar od losu. Czy wy go zakopiecie, roztrwonicie, pomnożycie, to już zależy od Was, ale jakieś wasze marzenie się spełnia w tym tygodniu. Jesteście w karcie gwiazdy, czyli to jest karta wodnika, wasza energia. I tu faktycznie wasze marzenie się spełnia. Być może długo o nie walczyliście, bo siódemka mieczy mówi o kombinowaniu, o takim właśnie myśleniu, jak to zrobić, może szliście drogą okrężną, ale udało wam się to osiągnąć. Zdobyć upragnioną pracę, upragnione stanowisko, bądź też właśnie e, awans w pracy, tak? Co was może zasmucić? E, może nie dojść do jakiegoś wyjazdu, do jakiejś imprezy, do świętowania. E, tutaj, kochani, e, no, być może zaplanowaliście sobie jakąś imprezkę, być może gdzieś mieliście pojechać i to może nie dojść do skutku z tego względu, że będzie nadmiar pracy, tak? Nadmiar obowiązków. Natomiast uczuciowo karta rydwanu. Tu możecie mieć z rakiem do czynienia. To jest też karta jakiegoś wspólnego wyjazdu. Natomiast tutaj ta karta wcześniej mówi o tym, że może nie dojść do jakiejś imprezy, do jakiegoś spotkania. Może tak być, że po prostu to będzie zdalne, gdzieś online. Możecie kontaktować się telefonicznie, chociaż tutaj uczuciowo widzę, że ruszacie do przodu, tak? Natomiast rydwan jest o tyle e, taką kartą, która mówi e, zachowaj też umiar, tak? No bo te konie pędzą, pędzą i ty musisz zapanować nad nimi. Każdy koń biegnie w inną stronę, żeby się po prostu nie rozjechały. No i żeby się koła nie rozjechały. Także, kochani, musicie zapanować nad tą relacją, nad tym uczuciem, bo wy się tutaj możecie dać wciągnąć w jakiś wir, ale nie do końca później może być e, fajnie. Może być romans, może się od romansu zacząć, tak? Wszystko fajnie, fajnie, wow i nagle ktoś może zniknąć, nagle może być brak kontaktu. No i po prostu na to zwróćcie uwagę, żeby na samym początku relacji, jak się poznajecie, nie dawać od siebie za dużo, bo my kobiety czasami robimy taki błąd, że już, już widzimy tego faceta jako naszego męża, już, już układamy przyszłość i w tym momencie faceci zaczynają znikać. I to jest właśnie to, że na początku też, żeby za wiele od siebie nie dawać, żeby to było wszystko było zrównoważone, Żeby była ta równowaga w dawaniu i braniu, nie, że jedna osoba więcej daje, druga mniej, no bo to później gdzieś tam się rozjeżdża, jak ten rydwan to świetnie pokazał. No i są problemy, tak? Dlaczego jest milczenie, dlaczego on się nie odzywa, tego typu sprawy. Jeśli chodzi, kochani, o zdrowie, umiarkowanie, tu są problemy z nogami, z chodzeniem, może być problem ze stawem biodrowym. Ta karta czasami pokazuje możliwe inwalidztwo, ale tak jak mówię, tarot nie jest wyrocznią, nie jest lekarzem. Ja zawsze tą jedną kartę wyjmuję na zdrowie, jeżeli to z kimś rezonuje, no to, kochani, trzeba po prostu wybrać się do lekarza, zrobić badania, sprawdzić, tak? Bo to też mówię, nie dla każdego, czytanie jest ogólne, was jest dużo na kanale, no i każdy ma inną sytuację życiową. Jeżeli tylko macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Także, kochani, serdecznie zapraszam, trzymam kciuki, życzę udanego tygodnia. Pozdrawiam.